Siemanko, w drugim odcinku z kariery West Hamu na moim kanale. Będą tylko skróty 4 spotkań. Wiem, że miało być więcej, ale niestety ostatnie czasy. Mam mniej czasu po prostu i dlatego dzisiaj tylko 4 mecze, reszta symulowane, ale 4 jakie mecze? Z topowymi klubami. Powalczymy o pierwsze trofeum, więc zapraszam Was bardzo serdecznie do lajkowania. Minimum 15 łapek, będę wdzięczny. Zapraszam do Discordy. Wszystko macie w opisie. A my rozpoczynamy odcinek spotkaniem z Liverpoolem u siebie. No i to było wielkie spotkanie młotów. Jeśli oglądacie Premier League w tym sezonie, West Ham wygrał 3-2. Jak my zagramy? Prowadzimy już w 9 minucie po golu Benrahmy. Napiłem się trochę, bo nagrałem odcinek po odcinku, jakoś lepszy jest ten głos. Zobaczymy dalej. Ale Liverpool odpowiada, przecież to są The Reds, no jedna z najlepszych drużyn na świecie. Roberto Firmino. Sorry za ten dźwięk. 1-1. Kolejna akcja naszych rywali. Keita. Znowu Brazylijczyk. Mane. Mane w polu karnym, ale tutaj faulowany jest Firmino przez Zoumę. Niepotrzebny faul Francuza. I mamy rzut karny dla Liverpoolu. Podopiecznych Jurgena Kloppa. Po co na co Francuz? Co tu chciałeś zrobić, Kurt? Salah czy Fabiański? No i Łukasz Fabiański broni rzut karny. Mamy to. 1-1. No niestety Liverpool strzela drugą bramkę. Matip, Thiago, Alcantara do Firmino. I nie rozumiem, jak to Fabiański nie obronił tego. No, obronił karnego, a nie obronił takiego strzału. Ale ta bramka podrażniła drużynę West Hamu. Druga połowa. Ogbonna do Benrahmy. Benrahma. Benrahma. Co zrobi Algierczyk? Jest w polu karnym. Okiwał Matipa i bang, 2-2. No to druga bramka Benrahmy, jak się nie mylę. Jeszcze pierwszą, co nie? Nie pamiętam. Lecimy dalej. Benrahma do Antonio. Antonio jest szybszy niż Matip. Antonio, Michael Antonio w polu karnym. Do Boema. Boem! Co za interwencja Alissona. Nie ma gola na 3-2. Brazylijczyk ma piłkę, wykopuje ją. Rice wygrywa pojedynek główkowy. Antonio. Antonio znowu ogrywa Matipa. Antonio w polu karnym. 3-2. Michael Antonio jest niesamowity. Przed chwilą nie było gola. Chwila później jest gol. Rzut wolny dla nas. Zouma. Do Součka. Czerwona kartka dla Arnolda. Kurde, nie pokazałem wam tego faulu. Arnold do Vlasicza. Vlasic. Chorwat w polu karnym. Podaje do Antonio. 4-2, ale ledwo to wpadło. No Liverpool jest na kolanach, a my ich dobijamy. Czas na ostatnią bramkę w tym meczu.
Fabinho do Mane, ale świetnie Zuma. Vlasic, Souček, Fornals, Ryan Kent. No i Kent jest szybszy od Salaha, nie. Ale Kent jest zwinny. Zobaczcie, co tu zrobił Ryan Kent. Ryan Kent nadal ma piłkę. Co za akcja Szkota. Nie, on jest Anglikiem. On jest Anglikiem. 5-2. Ryan Kent dobija rywali. <clears throat> Lecimy dalej. Czas na transfer zimowy, który przyjdzie w zimie. SPD, SO, nie SP, SPD. Belg ze Stuttgartu, Oriel Mangala wzmocni nasz klub. Tutaj starałem się jeszcze wybrać kogoś, którego bym mógł za niego oddać, żeby zmniejszyć kwotę, ale niestety nie było takich piłkarzy. My mamy bardzo wąską ławkę, więc na pewno w drugim sezonie postaram się o wzmocnienia. Chcę mieć szerszą ławkę, więcej pomocników, więcej skrzydłowych, obrońców do zmiany, bo naprawdę nasza ławka jest marna, więc w następnym odcinku myślę, że skupię się na następnym sezonie skupię się na mniejszych transferach, ale takie, które <clears throat> wzmocnią nasz klub. No oczywiście poszukam piłkarzy wolnych, bez klubu. Kto będzie? Zobaczymy oczywiście. Ciężkie negocjacje, ale udało nam się w końcu dogadać 12 milionów, prawie 13. Ale Mangala ma potencjał, by się rozwijać. Myślę, że będzie fajnym piłkarzem do Premier League. Mecz z Wolverhamptonem symulujemy. No i z Wilkami wygrywamy 3-0. Fornals, Antonio i Benrahma. Czego chcieć więcej? Mam nadzieję, że ta niedziela płynie fajnie. A my co? Liga Europy. Powiem wam, że jeśli nie uda mi się w lidze nic wywalczyć, głównym celem będzie Liga Europy. No oczywiście, jeśli wyjdziemy z grupy, to ja mam zamiar grać każde spotkanie w fazie pucharowej. Albo raz symulować, jak zgrać, ale chcę wygrać Ligę Europy. No może będę grał, chyba będę grał każdy mecz, żeby był jakiś gameplay więcej. Kolejny mecz w tym odcinku to mecz z Manchesterem City. No i Manchester City był drużyną o wiele lepszą niż Liverpool. Antonio 10 goli już w tym sezonie. No Michael jest niesamowity, jest ten Jamajczyk. Ryan Kent do Antonio. Antonio do Rice'a. Ten do Benrahmy. Benrahma do Kenta. Ryan Kent do Benrahmy, a Benrahma strzela gola. No Ederson tego nie broni. No cóż, 1-0. No ale od tego momentu w ogóle istniał na boisku istniała tylko jedna drużyna, Manchester City.
Pomimo naszej bramki mieli więcej sytuacji, no i niestety w końcu strzeli Phil Foden. Uwielbiam tego piłkarza. 1-1. Czas na kolejną akcję. Znowu City. Sterling, ale tutaj zamieszał, no i Bernardo Silva. No City to tak samo grałem w FIFA jak w rzeczywistości. Nie, Foden znowu. Next action. Sterling. Celik. Co to w ogóle za Celik? De Bruyne, Kevin. Aj. Chciałbym, żebyś wrócił do gry. Sterling do Silva, Silva do Grealisha i Jack Grealish 100 milionów funtów. 3-1. W ogóle Jack Grealish mnie obserwuje, subskrybuje, więc Jack, napisz, jak ci się podobała ta bramka. Mi się udało jeszcze strzelić gola honorowego. Cresswell do Antonio. Antonio do Boema. Małe zamieszanie. Bowen zgrywa do Antonio i 3-2. No ale niestety ta bramka nic nam nie dała. 3-2. Przegrywamy. Kolejne spotkanie z Brighton u siebie. Jakub Moder też. Też chciałbym Modera kupić. Polaka trzeba mieć w swoim składzie. Mam Fabiana, ale musi przyjść taki Jacob Moder. Z Brighton przegrywamy. Gramy z Chelsea. Z Chelsea symuluję za dużo tych dobrych meczy. 2-3. Lipa. Lipa i jeszcze raz lipa. Ale no cóż, taki sezon ciężki. Z Genkiem Liga Mistrzów Europy. 1-1. No i co? Remis spoko jest, bo chyba my tam praktycznie mamy awans, więc ja się nie boję o fazę pucharową, gdzie będę grał, będę wygrywał, muszę zdobyć mistrzostwo przecież. Jeśli wygram, będę w Lidze Mistrzów, no to no proszę was. No w lidze raczej nie będę w Lidze Mistrzów, ale przez Ligę Europy będę. Mogę być oczywiście, no przecież nie wygram od razu. Kolejny mecz derbowy z Arsenalem i te derby to były derby nieudane. Nieudane. Jarrod Bowen. Choć rozpoczęli się dla nas naprawdę fantastycznie. Klaus. Souček. Antonio. Co za wymiana piłki. Cresswell. Ryan Kent. Ryan Kent do Cresswella. Cresswell do Antonio, a Antonio do bramki. No, piękna akcja. Pyk, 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 piłeczka chodziła pięknie. Niesamowicie, ale Arsenal potem ruszył. Calvert-Lewin do Pepe. Nicola Pepe. Cresswell nie daje mu rady. Pepe, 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 Pepe. No i Jakoś to wpadło. Szkoda, że tracimy taką bramkę. Ale druga bramka stracona będzie jeszcze gorsza. Odegaard. Norweg. Luin. No i zobaczcie na to, co zrobił tutaj Łukasz Fabiański. Łukasz, dziękuję. Naprawdę dziękuję za tą interwencję. Nie wiem, co ty tam zrobiłeś. Co ci się tam w głowie odkleiło, że postanowiłeś zrobić taką fantastyczną interwencję. No zobaczmy. No, co się stanęło? No co tu jest? No co się stało? No FIFA. No i ten mecz przegrywamy 3-1. Odegaard, Pepe, Odegaard, Pepe. Pepe chociaż w FIFA strzela. W ogóle zmarnowane miliony. 3-1. Ach, ach, ach. Kolejny mecz Premier League z Norwich City Kanarki, które po zmianie trenera jeszcze chyba nie przegrały. Dean Smith robi fajną robotę. Szkoda. To dobra drużyna na Championship, ale czy na ligę angielską ostatnio dają radę? Może się utrzymają. Czas na Carabao Cup. Gramy z Barnsley. No i z Barnsley na wyjeździe wygrywamy 2-0. Vlasic i Klaus. Vlasic z ławki jest niesamowity. Musimy kupić Lingarda. To na pewno. Jesse wróci. No i będziemy grali w półfinale Carabao Cup. Ale najpierw Premier League. Southampton, potem Watford. 4 tygodnie wypada Łukasz Fabiański, jest super. Mamy Areolę, ale za dwie kolejki PSG stwierdzi: Areola, wracaj do PSG, nie grasz w West Hamie, to w PSG też nie pograsz. I potem bronił Randolph, to było fajne, ale na szczęście ja na początku 4 miesiące zobaczyłem takie kurde. Ale dobra, tutaj Fabian kontuzjowany, nie może grać, gramy z Watfordem. 2-2, Rice i Antonio. Areola potem pograł, ale PSG było niezadowolone, że nie gra. No i dupa. Za przepraszam, co ja gadam. Crystal Palace 3-2, no słabo bez Fabiana. Ale za bramkarzem też musimy się rozejrzeć w następnym sezonie, bo Fabian overall będzie mu już spadał. Półfinał gramy z West Bromwich na wyjeździe i wygrywamy 2-1. Antonio podwójna dublecik Antonio. Cieszy mnie to bardzo serdecznie. Cieszy mnie to bardzo serdecznie. FA Cup, Newport County, czwarta liga. Newport County to jest w ogóle zespół z Walii, jakbyście nie wiedzieli. Taka ciekawostka. Randolph broni, Randolph daje radę. Jesteśmy w kolejnej rundzie. Czas na Leeds.
Leeds, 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 Leeds bardzo rozczarowują w tym sezonie. No, też nie mają ławki. 1-1. No te wyniki są fatalne bez Fabiana. No ale nie poddajemy się, lecimy dalej. Kolejne spotkanie ligowe z Manchester United, liderem. Manchester jest liderem, w FIFA wszystko możliwe. Nawet wygrywają 1-0 po golu Cavaniego. Niesamowity. Manchester United. Chapeau bas. Z Preston FA Cup. Preston dwukrotny mistrz Anglii, pierwsza niepokonana drużyna w historii. Arsenal wygrał sezon bez porażki, Preston było pierwsze. No, Preston zrobił to w wieku, XIX wieku. 22 kolejki, trochę łatwiej, no ale trzeba im oddać, że zrobili to pierwsi. Arsenal nie był pierwszy. Arsenal jest pierwszy w erze Premier League. Ciekawe, czy ktoś kiedyś wygra ligę bez porażki. Może. Lecimy dalej. Jesteśmy w finale Carabao Cup, a w lidze nie możemy nadal wygrać. Watford remis. Słaba forma West Hamu. Leicester na wyjeździe, więc no będzie fajnie. Wygrywamy 2-0. Zuma i Cresswell. No obrońcy dali nam zwycięstwo, więc w końcu mamy to. Newcastle na wyjeździe z Srokami, które jeszcze nie wygrało w tym sezonie Premier League. No ale w lidze w FIFA mogą wygrać oczywiście, bo czemu by nie. No i czas na finał. Pierwszy finał pucharowy w tej karierze. Manchester United West Ham. Finał Carabao Cup na Wembley. Czy West Ham zdobędzie pierwsze trofeum? Zaraz się o tym przekonamy. No w lidze Manchester wygrywa z nami, ale to jest puchar. A w pucharze wszystko jest możliwe. Składy widzieliście wcześniej, tutaj widzicie drogę. Mieliśmy łatwiejszych rywali, ale to nie oznacza, że można nas lekceważyć. Czas na finał. Finał Carabao Cup, English Football League Trophy rozpoczyna się od gola West Hamu Benrahma do Antonio. Antonio i zobaczcie, kto strzela gola. Kurt Zuma poszedł za akcją. Lewą nogą nasz obrońca strzela gola. No poszedł kontra, poszła kontra, Zuma w niej uczestniczył. Jeszcze strzelił gola. Jarrod Bowen. Bowen do Benrahmy. 2-0. Co za gol Algierczyka. Manchester po 23 minutach jest na kolanach i tam pozostanie. Benrahma, kolejna akcja. Zobaczcie, ile mamy miejsca. Ryan Kent. Ryan Kent, co zrobi Anglik? Ryan Kent w polu karnym 3-0. A to dopiero pierwsza połowa. West Ham jest niesamowity w tym finale.
Druga połowa. Antonio, lewa strona boiska. Antonio do Adeyemiego, Adeyemi do Benrahmy, Benrahma 4-0. Druga piękna bramka Benrahmy. Nic dodać, nic ująć. Będzie też piąta bramka. Zuma, Adeyemi, Benrahma, Antonio, no i David De Gea. Puszcza słabo. Beznadziejna interwencja. West Ham się rozluźnił i stracił głupią bramkę w końcówce. Paredes, Cavani, słupek. No i tutaj Ogbonna, Fabiański, co za błąd. Hummels 5-1, ale mamy to. Pomimo, że ten odcinek nie jest najlepszy, mamy pierwsze trofeum. Zdobywamy Puchar Anglii, Carabao Cup, więc jest się z czego cieszyć. Declan Rice zaraz podniesie tytuł, puchar. 5-1. Nie spodziewałem się takiego wyniku. No ale oczywiście wynik bardzo mnie cieszy, że udało nam się odnieść pierwszy pucharowy triumf w naszej karierze. Czas na kolejne. Czy będzie to Liga Europy? Oczywiście to już w następnym odcinku. Tam będą skróty meczów właśnie z Ligi Europy. Sezon ligowy przesymuluję, bo nie ma sensu. No już tak jest stracony, więc naszą jedyną nadzieją na puchary, na Ligę Mistrzów jest Liga Europy. No i co? 26 kolejek za nami. Liverpool. Potem dwa mecze z Bayer Leverkusen, jeszcze mecz z Manchester United. Ciężki kalendarz, ale oszczędzam piłkarzy na pewno. Będę oszczędzał na rewanżowe spotkanie z Leverkusen. Tutaj wygrywamy z Liverpoolem dwukrotnie w tym sezonie, jesteśmy lepsi od The Reds. Szkoda, że od gorszych ekip nie jesteśmy lepsi. Ale dobra, Premier League 13 pozycja, fatalny sezon, 33 punkty tylko. Everton jest trzeci. Chelsea jest dopiero ósma. Ta FIFA jest słaba. Manchester United jest też w Lidze Europy. Tutaj widzicie tabelę grupową. Gramy z Leverkusen. Jest Borussia Dortmund, jest Lipsk, jest United. No to będzie ciężka Liga Europy. Ale co to dla nas? Wygraliśmy z Manchesterem 5-1 w finale. Więc myślę, że wygramy tutaj bez żadnych problemów. Jeśli chodzi o FA Cup, gramy znowu z United. Szósta runda, potem półfinały, więc no dobra. Jeśli chodzi o naszych napastników, piłkarzy, o wszystkich statystyki, to Antonio jest najlepszy, potem Ryan Kent, Benrahma i Boem. Bardzo Wam dziękuję za ten odcinek. Jeśli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji. Dziękuję za wszystkie nowe suby, stare suby, za to, że jesteście ze mną. Na razie, piąteczka.